Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na recenzję kremów Bandi do twarzy. Troszeczkę dzisiaj więcej na temat tych kremów powiem. Niejednokrotnie wspominałam już o nich w filmikach ostatnich, dlatego przechodzę do rzeczy i już Wam pokazuję. Tak one się prezentują, zresztą już też pokazywałam, jak one wyglądają. Ja mam krem matujący z SPF 18 na dzień i krem złuszczający na noc. Słuchajcie, rewelacyjne kremy, które po prostu skradły moje serce, są rewelacyjne, świetnie się sprawdzają. I dzisiaj w ogóle chciałabym Wam powiedzieć troszeczkę, jakie one mają właściwości i tak dalej, i tak dalej. I żeby nie przedłużać, zaczniemy od kremu matującego z SPF 18 na dzień. Już Wam mówię, jakie on ma właściwości. Więc tak, krem matujący na dzień, one mają po 50 ml, ten akurat kosztuje 44 zł. I jest to krem o wyjątkowo lekkiej konsystencji, doskonały do pielęgnacji młodej cery, nie zatyka porów, przez co nie powoduje powstawania zaskórników, idealnie nawilża oraz zapobiega świeceniu się skóry, zawiera filtr SPF 18, który chroni przed promieniowaniem UVB i UVA oraz witaminą C i E, która chroni przed niekorzystnym działaniem czynników zewnętrznych. Składniki aktywne w tym kremie to są właśnie filtry UVA i UVB, pantenol, masło shea i witamina C i E. Słuchajcie, rewelacyjny krem, bardzo świetnie się sprawdza również jako baza pod makijaż, co też jest bardzo ważne, bo ja kiedy używam kremu, to też chcę, żeby od razu on był pod makijaż, bo wiadomo, codziennie też maluję się przeważnie. I tak jak mówię, ten krem jest rewelacyjny, bardzo fajnie się sprawdza, nie zatyka porów, nie powoduje powstawania zaskórników, cera po tym kremie jest fajna, gładka i nawilżona. I tak jak mówię, kosztuje 44 zł za 50 ml, on jest taki treściwy, zaraz Wam pokażę, on ma taką dość gęstą konsystencję. Dużo nie wyciskam, ponieważ jest bardzo wydajny. I go sobie tutaj smarowywujemy, bardzo ładnie pachnie. Bardzo przyjemny, taki delikatny zapach. No słuchajcie, rewelacyjny, naprawdę, u mnie się bardzo świetnie sprawdza. Dobra, i teraz przejdziemy do kremu złuszczającego na noc firmy Bandi. I ja już Wam mówię. Ten krem kosztuje 38 zł, ten złuszczający. Zostawię Wam linki, gdzie możecie go kupić pod filmikiem. Jest to krem złuszczający na noc, nawilżający krem eksfoliujący z kwasami AHA 5%, stymulujący odnowę komórek, delikatnie złuszcza i usuwa nagromadzone martwe komórki, głęboko oczyszcza, zwęża pory, nadaje elastyczność, gładkość i miękkość, widoczna poprawa po tygodniu, niedoskonałości zmniejszone, pory zwężone, gładka skóra i wyrównany koloryt. Zawiera kwas glikolowy, mlekowy, cytrynowy, winowy i jabłkowy i najlepszy efekt jest po 3 miesiącach używania i najlepiej taką kurację powtórzyć 2 razy do roku. Słuchajcie, rewelacyjny krem.
Po zmyciu makijażu, w ogóle umyciu twarzy na noc nakładam ten krem, czujemy takie delikatne mrowienie, takie nawet bym powiedziała lekuteńkie pieczenie, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że te kremy zawierają właśnie kwasy, delikatnie złuszcza nam naskórek. Słuchajcie, w ogóle te kremy, ja widzę poprawę, ja mam tu problem z rozszerzonymi porami właśnie na nosie, <clears throat> przepraszam, i tutaj wokół nosa, jak i też trochę na brodzie. <clears throat> I te kremy się świetnie naprawdę sprawdzają i widzę naprawdę poprawę, bo widzę po prostu te pory są zmniejszone i nie powstają zaskórniki tak bardzo jak wcześniej. Ja używam je chyba dziś około już półtora miesiąca, nawet nie wiem czy nie więcej. One też są bardzo wydajne. Tutaj pod światło widzimy, ile jeszcze produktu zostało, więc ja widzę tutaj niewielkie zużycie, używam je codziennie. Rewelacyjne produkty, moim zdaniem warte swojej ceny. Naprawdę wcześniej nie miałam styczności z tą firmą, a naprawdę ona jest świetna. Dostałam również próbki kremów takich z kwasem na przykład pirogronowym i jeszcze jakieś nawilżające na dzień. No słuchajcie, rewelacyjne kremy, naprawdę. Warto sobie o nich poczytać i dowiedzieć się troszeczkę więcej, a być może też zakupić i wypróbować. I słuchajcie, te kremy przychodzą w takim są kartoniku i w środku zarówno w jednym, jak i w drugim kremie była maseczka drożdżowa do twarzy i ona była rewelacyjna. W ogóle zastanawiam się nad kupnem tej maseczki. Po prostu rewelacyjna. I ja o niej też sobie tutaj znalazłam i zapisałam. Ona jest w takim opakowaniu jak te kremy, ma 75 ml, czyli więcej niż tu, bo tu mamy po 50 i kosztuje 25 zł. Jest to preparat do pielęgnacji skóry z rozszerzonymi porami, skłonnością do powstawania zaskórników. Zawiera specjalny kompleks enzymatycznych białek ze ścian komórkowych drożdży bogatych w witaminy z grupy B, które delikatnie oczyszcza, redukuje zmiany trądzikowe i zapobiega powstawaniu zaskórników. Skóra po zmyciu tej maseczki jest gładka i pory zwężone. I słuchajcie, to jest prawda, po prostu rewelacja. Ja nałożyłam sobie tą maseczkę. Fajna, ona jest taka kremowa, nie zastyga nam na twarzy, później ją śmiało wacikiem nawilżonym nawet z wodą zmyjemy, jak i też samą wodą. Słuchajcie, rewelacyjna, naprawdę ta skóra po tej maseczce gładziutka, taka po prostu, no super daje efekt. I w ogóle zastanawiam się i pewnie sobie ją kupię, tą maseczkę. I słuchajcie, teraz tak wygląda moja pielęgnacja. Właśnie doszły mi te kremy i też używam jeszcze mydło, które Wam pokazywałam z zieloną glinką, które również jest rewelacyjne.
Ale słuchajcie, te kremy moim zdaniem są rewelacyjne. I tak jak mówię, jeżeli ktoś ma problem z zaskórnikami, z rozszerzonymi porami, w ogóle by chciał ktoś jakiś krem na przykład właśnie z kwasami jakiś sobie kupić, to ja Wam serdecznie te kremy polecam, bo są po prostu świetne. I teraz zastanawiam się tak, czy wszystko powiedziałam na ich temat. Słuchajcie, ja też muszę przyznać, że widzę poprawę, bo to nie tylko zabieg kosmetyczny, oczyszczanie, ale wiadomo, że musimy też mieć dobrą pielęgnację. I ja musiałam swoją troszeczkę zmienić, ale naprawdę są świetne te kremy. Jedynie, słuchajcie, po tym złuszczającym kremie na noc, gdy zaczyna się tam złuszczać nam ten naskórek, musimy takie mieć jeszcze lepsze nawilżenie, więc ja dodatkowo jeszcze do tego używam krem Pharmaceris, ten multilipidowy krem odżywczy. I to mi w zupełności wystarcza, bo naprawdę skóry nie mam jakiejś tam przesuszonej, żeby widoczne miała jakieś tam skórki na twarzy i tak dalej. I jeszcze, słuchajcie, ta moja skóra nie jest idealna, bo ja wiem, że w takim świetle w ogóle w filmikach widzę, że po prostu ona wygląda, jakby była gładka i ładna, a tak naprawdę, słuchajcie, w rzeczywistości jeszcze tak nie jest, gdzieniegdzie jakieś tam jeszcze jakieś niedoskonałości zostały, ale nadal z tym walczę i myślę, że właśnie odpowiednim, słuchajcie, krokiem przede wszystkim do takiej ładnej skóry każdy powinien znaleźć swoje, dla siebie odpowiednie kosmetyki i trzymać ich, używać. Słuchajcie, też właśnie przypomniała mi się ważna rzecz, po tym kremie na noc może na początku stosowania mogą się pojawić jakieś wypryski. Ja tak miałam, dosłownie kilka, chyba 3 czy 4 i nie przerażajcie się tym i nie zniechęcajcie. Ja tak miałam nawet przy kremie La Roche-Posay Effaclar Duo, też na początku wyskakiwały mi niedoskonało wypryski jakieś, a później po prostu one znikły i twarz się oczyszczała. To była po prostu reakcja na nowy krem, który stosowałam. I chyba wszystko, słuchajcie, na ten temat powiedziałam. Tak jak mówię, link zostawię na dole, gdzie można kupić te kremy. Serdecznie Wam je polecam. Tak się zastanawiam, czy wszystko powiedziałam. Chyba tak. Dobra, jeżeli coś sobie przypomnę, to najwyżej napiszę pod filmikiem. Tak jak mówię, rewelacyjne kremy, warte swojej ceny, wydajne, takie treściwe. Super, szczególnie mój ulubieniec, ten złuszczający krem, rewelacja po prostu, tak samo maseczka, która dołączona do tych opakowań jest po prostu świetna, także ja serdecznie polecam Wam te produkty. No i co? I to dzisiaj by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!